Hej, witam was serdecznie w kolejnym odcinku i zapraszam do oglądania. Moi drodzy, a jako że stała się trochę przykra sytuacja, bo nie tyle co wybiłem, a wytłukłem sobie palec albo coś w tym stylu, nie wiem dokładnie jak się nazywa, ale jest to coś bliskie do wybicia palca, mm, więc mam duże utrudnienia z klikaniem myszki. Ale ogólnie poza tym zapraszam na, na Empire Dzienne. I tak, przepraszam, że <laughs> wszędzie mi wojsko padło praktycznie, ale nie było to dużo, bo tu było po minus jeden, minus dwa tysiące, więc da się żyć. Mm, jakoś to się ogarnie. Teraz tak, dobrze, że tu jest jedzenie. To sobie wyślemy. Mm, sobie wyślemy wojsko, mm, żeby móc atakować obcych, bo zrobimy sobie dzisiaj ataszki na obcych. E, pokażę przy okazji sobie, odświeżycie ze mną razem pamięć, jak tam się ustawiało szablony na obcych. Mm. No i ogólnie trzeba w lidze trochę po, podskoczyć tam, bo, bo jest słabo, aczkolwiek, no nie wiem, zobaczymy, czy mi się uda w ogóle podskoczyć w tej lidze. E, czy jakieś ataki jak puszczę, no to może, no może ujdzie jakoś, no bo tutaj no czterysta dziewięćdziesiąt dwa tysiące do srebrnego medalu, nie? Teraz ja dostaję jakieś, nie, nie dostaję nawet medali, no nie? E, no i no, zobaczymy. Hmm. Zobaczymy. Ogólnie mogę wam pokazać kasztelanów, którzy weszli, bo, bo weszli w zmiennokształtnych za talizmany i za insygnie. Teraz tak, e, to jest pierwszy level unikatowy jakby i tutaj jest piąty level unikatowy, ale to są bodajże, e, nie wiem czy te same elementy, chyba te same elementy to są, tylko o innych jakby wartościach tego, jak to się tam nazywa, e, tego poziomu potęgi. Więc mają inne poziomy potęgi, ale nazwa ta sama, wygląd ten sam. E, perki w sumie też te same, tylko lepsze lub słabsze zależnie od levela. Ja wam tutaj statystyk nie będę liczyć, ale wiem, że mieli tam coś koło sześćdziesiąt osiemdziesiąt do dziedzińca, nie jestem pewien. E, tutaj sobie zaatakowałem zmiennokształtnych, tak patrzę, że sześciu zaatakowałem, chyba że to... Czy to znaczy, że ja ich atakowałem? Raz, dwa, nie, pięciu, dobra, ja liczyć już nie umiem. Okej, no nieważne, palec wybity, więc jest na co zrzucić winę zawsze. E, dobrze. Konkurs szlachectwa mamy tutaj na rabowanie i mamy tutaj dużo pyłu dekoracji. I też jak widzicie, nie, dzisiaj nie grałem, przepraszam. Na Beri e, tytuł sobie wbiję na inwazji prawdopodobnie, a tutaj sobie po prostu wbiję... O, jakieś nowe elementy chyba są. Nie, myślałem, że to jest nowe. Nigdy nie widziałem tego elementu, szczerze tak wyglądowo. Myślałem, że to trochę inaczej wygląda. Chyba że... No to na pewno było i tamten niedźwiedź, ale to tak coś nowo mi to wieje tutaj, nowością jakąś. Ale nie jestem pewien, szczerze. Okej, czy tutaj będzie inwazja Beri? Nie będzie, czyli pewnie będzie później. Mm, no dobrze. Niech im będzie. Mm, no dobra. To w takim razie lecimy sobie na obcych.
Już wojsko chyba jest, tylko żeby mi tutaj nie zdechło, bo no trzydzieści pięć minut troszeczkę krótko. E, sali raczej ulepszyć nie mogę, no bo surki nie mam. Znaczy, no mam... Cześć, co? Aha, że... Dobra, nieważne. E, więc polecimy sobie na obcych, no wiecie, Empire dzienne, gramy sobie dzień jak co dzień. Przepraszam też, że nie było odcinka jakby dziennego w piątek, sobotę, niedzielę, bo wtedy nie robię odcinków z Empire dziennego, robię live'y, ale ich nie było, <laughs> bo nie było co robić, bo nie było wojska, a w poniedziałek po prostu nie mogłem, w poniedziałki czasem mam takie urwanie głowy, że tak powiem, e, więc nie mogę, ale dobra, mniejsza z tym. Mm, nie mogę też ich z, zdetronizować, bo nie mam to, tych um, tabliczek z nomadów, wydałem wszystko. Zapomniałem o tym, o tej detronizacji, szczerze. Teraz jestem trochę, trochę rozgarnięty, trochę mam przerwę, więc wiecie. E, Okej, zobaczmy sobie te raporty, czy jest jakiś fajny, bo muszę polegać praktycznie tylko na tym, co zobaczę w raporcie. Dobra, ten wygląda ok. E, no ten już nie. No wiecie, i muszę atakować praktycznie tylko to, co jest po prostu najsilniejsze z tego, co tu jest. Tutaj jest dużo ofa, więc bym też nie atakował. E, dobra, to nieważne. No dobra, to, to chyba jest najgorszy zamek. Okej, też słabo. Jezu, te zamki mają prawie że czterysta wojska. To jest straszliwe po prostu. No ile ma ten zamek? Ma dwieście pięćdziesiąt, trzysta trzydzieści, trzysta siedemdziesiąt, czterysta pięćdziesiąt wojska. No to to jest prawie nic. Że na tym się nie da chwały normalnie zdobywać, ale no nieważne, no. Okej, zaatakujmy sobie ten zamek. I oczy-, oczywiście więcej zaatakuję, wiadomo, ale tak, pierwsza fala to była na pewno zbijaki, to już mam zrobione. E, teraz druga fala chyba nie jest jeszcze zrobiona, nie. Więc drugą falę sobie dajemy oczywiście um, dystansa. Dystansa, czy tam dystans po prostu. E, no i mamy dwóch nowych dowódców, bo mam obóz na jeden level wyżej. I jej, mogę mieć więcej dowódców o dwie sztuki. W sumie fajnie, bo dużo to ułatwia e, też z miejscem w sumie, bo mamy plus dziesięć wolnych miejsc, jeżeli nałożymy tam jakieś elementy. No i możemy mieć więcej dowódców naraz, naraz, więc to na pewno na plus. Dobra, zobaczcie, czy się wszystko nagrywa. Spoko. E, no i tak, i pamiętam, że w tej fali dawało się chyba dziewięćdziesiąt, bo tyle może, nie, nie dziewięćdziesiąt, tylko sto dwadzieścia, tyle może mieć kasztelan, plus e, sto, bo tyle mają mury, czyli dwieście dwadzieścia, minus tyle, ile ma średnio dowódca, ten ma trochę więcej, minus sto sobie dajmy, czyli sto dwadzieścia, czyli pięć e, drabin dajemy. Sorry, że nie wpisuję też na klawiaturze, aczkolwiek w sumie mógłbym. E, dobra, bo trochę ten palec mi utrudnia. Teraz te maszynki robią tutaj taki spam, że no szkoda gadać praktycznie, no, no szkoda po prostu. Okej, no i maszynek wiadomo na, na sto dziewięćdziesiąt procent, sto dziewięćdziesiąt pięć, tutaj e, trzynaście, no i trzynaście i tutaj taranów też.
pięć dajemy, ok, i to jest druga fala. Dobra. Mm. Teraz zrobiłem coś takiego jak trzecia, czwarta, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo w trzeciej trzeba jeszcze dać dystans z osłonami, a, a w czwartej już nie. Więc to będzie trzecia fala, a to będzie e, czwarta do szóstej fali, ok. I tak, i, i trzecia fala. Mm, to jest w sumie to samo, co, co druga fala, e, tylko że na środku nie ma tych maszynek. E, dobra. Nie ma tu nic i są po prostu chorągwie. Jezu, dopiero są osłony, ale tych maszynek się dużo porobiło. Jeszcze tu jakieś dwie chorągwie w ogóle prawie identycznie to wygląda. No trochę porażka. Wow, cztery tysiące równo. Mm, mm, dobra, więc to jest trzecia fala. Okej, no i mam sześć fal, więc mnie też się z tego powodu cieszę. Spoko. I teraz ja bym sobie dał tak wręcza na środek i dystans. No z tego nawet nie będę brał, bo tego jest tak mało, że szkoda. No i no i, no i dystans po prostu. Okej, z chorągwiami oczywiście. Chorągwie trzeba pamiętać teraz, że tak nisko trochę są. Dobra, no i możemy tutaj sobie dać na przykład jakiegoś bohatera, żeby trochę więcej tego wpadało. Okej. Ulepszamy sobie szablon. Zastosowujemy dla wszystkich fal, dobra. I polecimy sobie zaraz po, po obcych, więc spoko. Okej. Mm. To tak, dowódcę muszę pamiętać, żeby wybierać. Jezu, bo jak nie wybiorę, to potem są smutne straty, a przy mojej ilości wojska to no szkoda takie straty mieć po prostu. Dobra. Też mój movement jest wolniejszy, bo e, kładę na myszce nie te dwa palce, tylko jakby ten nie, nie mogę go ruszać, ale bez tego i te dwa, co nie? Te dwa, środkowy i... Boże, nie pamiętam nazwy, czwarty od tyłu. Yy, nie, od przodu. Drugi od tyłu. Więc naprawdę jest mega niewygodny. I taki movement myszki mam. Nie mogę grać nawet w Fortnite'a w nic. No movement taki do kitu. A więc ciężko cokolwiek zrobić, ale jakoś w Empire w miarę, no może nabiorę wprawy, tylko żeby się nie przyzwyczajać za bardzo, myślę, że to po paru dniach mi przejdzie. E, bynajmniej ból, bo może to się tam jeszcze będzie coś zaklejała, kość czy staw, czy coś w tym stylu. No ale e, trochę <laughs> wolniej te ataki ustawiam. Zresztą też można by zrzucić winę na H T M L-a, bo on powoduje dość duże lagi. Dobra, muszę ominąć ten o, za, o, zamek, gdzie był off, ale to pamiętam mniej więcej, że to było, e, gdzieś w innej części, więc spoko. No, więc tak się mnie kręci ogólnie. E, wiecie.
Nie za wiele się na Empire dzieje, trochę odpoczynek mam taki, e, można by powiedzieć, no ale jakoś to się toczy. Dobra, to trzeba ominąć, bo to jest do kitu kompletnie. To może być. Też honorku trochę poszło na wojnie, więc, więc mam trochę mniej. E, no i, no i bonus jest trochę słaby, jeżeli chodzi o bonus do chwały. No nie, więc... No tutaj trochę minus. Tutaj minus, ale przeżyjemy. Dobra, ile tego wojska jeszcze jest tutaj? O, mało jest zbrojnych. Okej. Będę najwyżej e, uzupełniać sobie dystansem, bo... No to, to tym bardziej trzeba ominąć, okej. O ile jeszcze dowódców jakiś mam, ale dowódców mam w miarę ogarniętych już, więc no jest okej, jest okej. Dobra. Ten w ogóle ma na mury osiemdziesiąt procent, więc tu tych drabin będzie, wydaje mi się, za mało, ale dobra, nie szkodzi. Niech będzie i tyle. Hmm. Trzecia fala, dobra. Szkoda, że nie ma czegoś takiego jak szablon tego ataku w ogóle, że cały atak się ustawia. To by było miodzio, ale myślę, że to by za bardzo usprawniło grę, bo to by zrobiło yy, praktycznie coś w stylu Robo Empire wbudowane do gry. Jeżeli by to było albo będzie w ramach subskrypcji, to w ogóle już bym poszedł się... Mm, <clears throat> no nie, może zabił, ale, ale bym się uśmiał mocno z tej gry. Okej, tu miałem dwóch obcych, gdzieś uciekli. Dobra, ten będzie się nadawał. Drugi też w sumie, bo wojska myślę starczy. E, aczkolwiek teraz tego wojska mi się dużo tutaj wpycha. To jest na honor. To jest co? To jest ten Feniks z miesięcznego. Aha, to ma inną główkę po prostu włożoną, okej. Czemu krukiem nie latam? On musi mieć w nazwie ten dziedziniec, żebym ja wiedział, że on jest do obcych. Ale pajac ze mnie. Ciecie. Jezu, pisanie na klawiaturze to w ogóle jest jakieś największe zło na teraz. Naprawdę, myślałem, że jeden palec mniej to jest niewielka różnica w pisaniu, a to jest kurna taka różnica, że Jezu, no naprawdę bardzo wolno piszę, a i tak ruszając samą ręką, już mnie ona boli, więc no Jezu, na myszce też mnie boli, jak z niej korzystam, więc trochę słabo. Dobra, możemy tu w sumie dać jakieś demony, coś tam, jakiś wręcz, który mi został, no i spoko. Siup, dobra. No trzydzieści dziewięć minut da się żyć. Okej, no to ten zamek też może być. Yy, I tak. I ostatni dowódca to może być w sumie Lotos. Bo będzie z tych wszystkich najlepszy. Choć Księciunio chyba jest trochę słabszy. Szczerze. Dobra. Trzecia fala. Mm, mm, mm. To sobie zaraz uzupełnimy. Dobra, i zobaczymy, bo w kole fortuny się coś miało zmienić. Więc ciekaw jestem, co się stało takiego, że pisali o tym w informacjach o update'cie. Zaraz obczajmy to. Um, Dobra, no trochę te ataki na obcych trwają, dlatego odcinki z tego rzadko robię. No siedem minut wysłałem ataki, a ataków jest chyba z siedem osiem, więc no trochę to potrwało, no ale można zobaczyć, ile jest ataków. E, ta, osiem ataków wysłałem, więc spoko. W sumie, no trzy, sześć, ta, osiem. Po dwa tysiące trzysta wojska, to tam wiecie, zbijaki zawsze minus jedna fala, tak naprawdę fajnie, bo teraz będę mieć na pewno mniejsze straty na dziedzińcu. Też mam kruka, e, który mi zastępuje jakiegoś słabego dowódcę, więc też spoko. To na pewno straty się zmniejszą. Okej. E, no w każdym bądź razie, tu już kręciłem, więc przepraszam, okłamałem was trochę, bo widziałem. O, baga z myszką mam, takiego śmiesznego. Jeździ nie wiadomo jak. Okej, e, więc tak, mam, e, mamy te piekarnie, coś się chyba nie zmieniło i to jest top dziesięć, okej. E, I mamy tutaj element plus czterdzieści tysięcy do pojemności magazynu, wow. No trochę dużo jakby, ale, ale to jest mocne, tylko że top dziesięć, ja na przykład postaram się raz zrobić top dziesięć, bo bym miał wtedy, e, sto sześćdziesiąt? Nie, więcej bym miał. Mam, y, sto, sto, sto osiemdziesiąt bym miał chyba. Bo mam sto czterdzieści sześć, bo mam na piekarni. Tak to bym miał sto trzydzieści jeden plus pięć, plus czterdzieści, nie, plus czterdzieści tysięcy, sorry, to zapomniałem. To sto siedemdziesiąt jeden tysięcy pojemności magazynu. No to by już było coś, szczerze. No wow, okej, no i tutaj mamy, e, Feniksa, Feniksę, y, na koniec na top jeden, ale to tylko dwa elementy. Ja bym tutaj chciała, żeby był cały zestaw, to by było spoko, tak kręcić się raz tu, raz tu trochę niewygodnie. No ale ogólnie jest taka meta, że zobaczcie, że jak się zakręci trzy razy kołem, albo nawet dwa razy i darmowy obrót, to dostajemy sto pięćdziesiąt losów, a to nas będzie kosztowało dwa razy trzydzieści, czyli sześćdziesiąt losów plus darmowy obrót, więc sześćdziesiąt losów się zamienia nam na sto pięćdziesiąt losów. E, albo możemy sobie raz zakręcić w trybie pro, co nam da od razu pierwszy level. Em, nie, drugi, przepraszam. I mm, zaoszczędzimy, znaczy zużyjemy trzysta, dostaniemy sto pięćdziesiąt, więc to też nie będzie jakaś wielka strata, a zawsze na trybie pro jakieś fajne nagrody mogą wpaść, choć no kiedyś, wiecie, kiedyś te losy miały inną politykę i z dwoma tysiącami mogłem spokojnie sobie kręcić i mieć fajne nagrody, no a teraz dwa tysiące to jest nic kompletnie. No szkoda mi bardzo tych losów, że tak spaprali, no ale niewiele chyba w tej sprawie <laughs> zrobimy, szczerze. E, dobra, jeszcze raz i zobaczymy, czy może coś tutaj, e, z fortec jest dostępny. Dzisiaj nie patrzyłem jeszcze. A, okej, nic. Używanie scrolla to też jest masakra. Prawda, uwierzcie mi. Dobra, no Berry nie, nie zdążę zrobić.
Zobaczmy tylko, jak tam topka się, się trzyma. U, Amino leci chyba po tytuł. No raczej, jeżeli tutaj jakiś ziomek mm, pięćset tysięcy u czerwonych, no to ja bym chciał dołączyć i robić topę, kurde, to jest... Ale to jest idealne w sumie, te, idealne... Tutaj ludzie się biją, choć tutaj nie, to tak spada. W ogóle jakaś strasznie niska aktywność jest na tym Berimondzie, nie wiem. dwieście czterdzieści pierwsza strona, tutaj trzysta sześćdziesiąt, co prawda, ale pięćset to max. Więc tak też ludzie się nie śpieszą. Na setnym miejscu tu mamy, no to, to Jezu, no normalnie to jak się chce utrzymać top sto, to trzeba zamknąć książkę sto sześćdziesiąt k, ale dobra, jeszcze półtora dnia zostało, więc nie będę tak marudzić. Okej. E, może mam jakąś dekorkę do fuzji? Nie, nie mam, więc widać, że, że nie grałem za bardzo. No ale dobra, przeżyjemy. Okej, e, więc tak, zobaczmy, co, co jeszcze ciekawego jest, ale wydaje mi się, że już nic więcej. No, żetonów chyba nie mam za dużo. Ile ja tam mam tych żetonów? Czy mam na tyle, żeby ulepszać coś albo budować? No mam trzydzieści siedem. To jakbym miał jeszcze trzynaście, to będę mógł obóz ulepszyć i to mi da już dużo. Uuu, nice. Tylko że jak to skończę, to dostanę dziewięć. Yy, I tego nie mam, nie mam przepustki. Ale i tak by było dwanaście, a nie trzynaście, więc okej. Um, <clears throat> no nieważne. No. E, w ogóle teraz ogarnąłem, że za awans się to dostaje, a nie na koniec, więc można to dostać, plus to dostać, plus to dostać, plus to dostać. To jest spoko. I, i to. Jeszcze te dekorki wszystkie, więc to jest naprawdę kozak. Ale no, trzeba by się postarać. Choć tutaj na pewno ktoś, ktoś leci, nie jeden. Mają kogo? Awanturnika? Co? Nie. Tak. Łowcy głów pierwszego mają, czyli... Aha, tutaj już są. No tak jak wbili raz, dwa, trzy, cztery, pięć tytułów, to mogą jeszcze wbić piętnaście, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. Ej, to jest idealnie chyba tak zrobione, że jak masz całe złote medale, tak jak policzyłem sobie, to jakby się każdego dnia miało złoty medal, to by się miało niszczyciela, nie? No nie wiem, zobaczymy, może ktoś będzie miał e, właśnie dziesięć... Wow, ale patrzcie, jak mało osób jest z dziesięcioma złotymi. Bo im dobiera jakiś prosów, choć nie, to są jakieś takie niższe levele po prostu. Okej, czyli znowu jest to co wcześniej, bo w drugiej lidze pamiętam, że było tak, że jakieś wysokie levele cały czas okupowały te górne miejsca. Teraz z powrotem jakieś niskie mają. Tylko że mają dużo medali, no, no nie wiem, jakoś to wykminili. <clears throat> No ja mam nie najgorzej. Mam dwa złote, ten... No, znaczy dziesięć dni minęło, więc mniejsza o to i mam trochę słabą pozycję, ale... No, o, to... Myślałem, że nagrody się jakoś polepszyły trochę, ale wydawało mi się chyba. Okej. Mm. Ja cieplarni chyba nie będę zbierał, najpierw sobie podgrinduję obóz, bo to jest mega ważne. Choć koszary nie, bo nie mam kasy, więc jak będę mieć kiedyś kasę na to wojsko nowe, to może.
<clears throat> No myślę, że to tyle ode mnie. A więc dzięki wielkie za oglądanie. Ja wam za bardzo piątki nie przybiję, mogę się postarać najwyżej. Ale możecie zostawić łapencję w górę, <laughs> no nie mam nawet jak pokazać. Łapkę w górę możecie zostawić, subskrybować tam na dole. No i widzimy się w kolejnym Empire Dziennym już jutro. Więc dzięki wielkie za oglądanie i do kolejnego. Siema, siema.